Dzisiaj jesteśmy w Czerwińsku, w miasteczku z tysiącletnią historią. Legenda głosi, że w tamtym oto miejscu królowa Jadwiga zatrzymała się w drodze do Inowrocławia na spotkanie z wielkim mistrzem zakonu krzyżackiego. Z tego oto miejsca najprawdopodobniej wyruszała w tamtym kierunku do pobliskiego klasztoru. W lipcu tysiąc czterysta dziesiątego roku w tym miejscu wybudowano pięciosetmetrowy most łyżwowy, przez który przeszły wojska Jagiełły w drodze na Grunwald. Te trzy krzyże upamiętniają trzy epidemie cholery. Jedną z nich przywlekła armia carska, która została wysłana do tłumienia powstania listopadowego. W Czerwińsku można zobaczyć dziewiętnastowieczne domy. Tutaj jakby czas się zatrzymał.
Hosanna meus, fortuna Deus, protego causa in sanctus. Aeternus pretor, firmitas semper
Za moimi plecami stoi największy zabytek w Czerwińsku, czyli kościół. Jego budowa została rozpoczęta w tysiąc sto dwudziestym dziewiątym roku i trwała dwadzieścia siedem lat. Ten kościół jest jednym z przedstawicieli budowli stylu romańskiego.
W roku tysiąc trzysta siódmym zakon Templariuszy zatrzymał się w tym oto klasztorze, uciekając do Portugalii. Prawdopodobnie zostawili gdzieś tutaj skarb, którego nawet pan samochodzik nie może znaleźć.